Siemaneczko, siemaneczko, tu MrMatej i witam was w kolejnym odcinku z TasteMaker. Dobra, jesteśmy teraz sobie na tej samej scenariuszu, którym mamy uratować tą restaurację, gdzie nie możemy jej rozbudować nawet, więc próbujemy ją uratować. Przyspieszamy sobie na poziom drugi i czekamy. Ma być dochód 800 końców profitu na miesiąc. Jak na razie nie dajemy rady na to. 11 talerzy mamy i 6 kieliszków. A my dalej jesteśmy na minusie. Kasy mamy dużo. To nie tak, że jesteśmy dosłownie na minusie, na minusie. Ale no. Może i wystarczyłoby jedno to, jedno to i to byśmy wywalili. W razie sprzedajemy. I na te miejsce postawimy Jezu, stone. I teraz jeszcze jeden pan. O, akurat nam się to zmieściło. Akurat nam się zmieściło pan. I będziemy... Mówimy jeszcze steki. Dwa steki niech będą. Dobra, trzy steki niech będą, już nie ma miejsca na będzie. Dobra, jest ok. Trzy steki. Fridge is full. Ok. Teraz będziemy musieli teraz wydawać steki jeszcze. Do menu po 25. No drogo jest. No cóż, drogo. Ale na pewno wszyscy będą brali. O, widzicie, już steczki biorą. Teraz ludzie będą brali steki same. Widzicie? I same steki lecą. Już nie ma miejsca. Już nie ma miejsca tego. Już nie mamy steków. Dawać steków. Dobra, w mini kurczaków będziemy brali. Będziemy brali na przykład 5 kurczaków na razie. Tylko. A właśnie, jeszcze górę mogę zrobić przecież, no tak. Wolne schody.
A few moments later.
Gdzieś na górę? O, ktoś poszedł do góry. Dobra, zobaczmy co na górze. Slim plate to brakuje, czyli trzeba... Jak mnie dać? Dajcie mu to wreszcie jedzenie. Wiedziele, tu nie można nic postawić, serio? Czy co, ale może zawaliłem trochę za duże ceny. Trochę można to 24, zmniejszyć to do tylu, stek do tylu. Więcej, szybciej ten był. Flow szybciej był. O, mamy już flower, brakuje nam. Czyli wiemy co na przykład zamówić. Flower więcej, trzeba będzie flower więcej. Pomidorków. O, pomidorki mamy 8. Ale to na przykład... O, dzisiaj już nam zakazała. Ale dzisiaj kasa przyszła? Ludzie nagle zlatują się? Zachęciło to ich. Toaletę, kurde, toaletę. No nie wiem, gdzie toaletę mam zrobić. Ja wiem, gdzie toaletę zrobię. Oj, wiem gdzie. Trzeba tu zejść. Toaletę wam tutaj zrobię. Ile można toaletę zrobić? Tu.
Jest łazieneczka. Kurde, elegancio. Trochę więcej pracowników trzeba. Dobra, pracownicy. Gdzieś tu mniej tego, więcej tego. Tego, więcej tego. Ej, dobra, więcej cleaningu niech żeby robił, ale też może robić resztę rzeczy. Tak. Dobra, jest, zarabiamy, czy nie zrobimy? Bo jest 19 maja, a my jeszcze nawet nie jesteśmy gotowi do tego. Fridge is full. Czemu jest fridge? Bo jest dużo steków. Zwolnijmy trochę może ze stekami. Kurczakiem też można zwolnić. To jeszcze wina mam za dużo. Wina pojedynczo. Coś, co jest powyżej jakiejś tam liczby, na pewno. O, tych pomidorów za dużo już nam dali. Flowers. Można zmniejszyć do 3. Myślę, że troszeczkę ludzie zaczęli przejść na nasze ceny. Dobra, stekiem. Dobra, 21. 30. Było 28, coś takiego. Żeby ludzie zaczęli przychodzić. Trzeba ten storage rack is full. Fajnie, fajnie, super. Storage rack is full.
A few moments later. 2 hours later. 3 weeks later.
13 oktober, 13 października i dalej nie damy rady. No kurde, musimy jakoś dać radę. Kurde, ceny powiększymy tak. Kurczak 27, steak 23. O 2 klikamy wszędzie. O kurde, tak, 15, 17, dobra. Zobaczmy, wino, w ogóle wino to no, wino za darmo będzie 14. Fridge full. Bo już nie ma co robić. Skurczak, ten się, burger. Dobra. No, nuggetsy nie wygląda, to jest burger. Robisz ten burger, czy nie zrobisz? Ktoś robi ten burger? Kończy to ktoś? Burger, tak? Nie wiem, ktoś zamówi burgera, czy jakaś. Dobra, jest 580, a nie, no nie da rady. Cały czas tyle samo ceny leci. Cały czas tyle samo.
Zobaczmy teraz. Dobra, teraz musicie już naprawdę dać radę. Już jest 8, no jest. Nie dajecie rady, dawacie radę, ja was wierzę, ja was wierzę. Tak. O i stek, i ładnie poszedł to. Pizza tu, burger tu. Pięknie, pięknie, dajemy radę, dajemy radę, dajcie. Słyszę, cyk, cynk, cyk, cynk, to tak. Fridge jest full. Ale dadzą radę. Kurczaka za dużo zamówimy. Kurczaka 6. Zmniejszmy do 4. Dobra, to frytki. A. Pięknie, pięknie, pięknie. Coraz bardziej mi się to podoba. Choć nie do końca, bo jeszcze no troszeczkę się w tym miesiącu ten nie śpieszycie. No coś, coś, coś trzeba. Mamy jakieś tam miejsce jeszcze? Nie mamy. Nie mam miejsca w ogóle, gdzie to postawić. Powiem. Góry? Tak. Ja mam górę też to. No i 380, a jest 29. 328, 311. 270. No cały czas jesteśmy na tym samym poziomie. Chicken, tak, burger, pizza. Nie mówcie, że frytek, bo ludzie na to czyli nagle zamawiać frytki. Dawać, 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 dawać. Cynk, cynk, to ma co chwilę być. Cynk, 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 cynk. Będziemy musieli troszeczkę skrócić ten. Odcinek, bo widzę, że ten cynk, cynk tylko za chwilę przychodzi, a nie ma tego okazji. To mi się zaczyna nie podobać, bo tu już jest ten. Jest fridge is full. O Jezu, steków za dużo mamy. No steki cały czas wychodzą steki. 702. Dawać. Wierzę w was, <laughs> dawajcie.
Nie no, miejsc mamy 20, ponad 20 miejsc, bo to jeszcze u góry są tyle miejsc. Tu jeszcze jest miejsce, tu jeszcze dwa są miejsca. 18, 17, 16 i miejsce u góry jest też dużo, więc nie jest, że ten. Kolejki by się robiły, jakby nie było miejsca. Po prostu nie nadążają robić tego. Mam nadzieję, że on jedzie już tam. Odjeżdża z kurczakiem. Pomidorami. Mąki można mi dawać. Mąki mi. O, 151. Jezu, już mieliśmy tyci, tyci. Co mnie tyci, tyci nam ten nowe review. This is good, the decoration is great, but restaurant could use extra toilets. No sorry, no, no extra toilet for now. Nie ma miejsca. Po prostu. No, no, no. No money, no money. O chwilę by się ktoś wyszedł, to co? O nie. Wina, wina, wina dajcie. Nagle wina zaczęła im się tam zamawiać. No i wystarczająco tych wiedziałem. O Boże, fryers. O kurde, teraz nagle fryers. Ja powiększę to do 20. Zobaczymy, czy tak. Bo jak coś jest tańsze, to oni by dobrali to. Po prostu. Na przykład teraz nie dam rady, bo już jest. Pieniążki spadły. Kliknąć, prawda? Wages 350, ingredient 250, total 562. Ale incomes mamy tutaj to, czyli netto 663 zarabiamy. Jeszcze mi wyszło 555. Bo to Czy mogliby więcej tego brać? Po prostu. No dawajcie, dawajcie, dajcie rady. Po prostu powiększyć to i... Nie wiem, to trochę tak już za mało miejsca mamy tutaj. Łazienka tu jest i tak. Za mało stone'ów. Bo można jeden chopping board postawić. I kilka choppingów. Ja tu poszedłem to miejsce. Ja bym walnął jeden mikser. Postawił. Nie wiem, te miksery się przydadzą. Lodówki też się przydadzą. Zmywarka tym bardziej się przyda. Taki rak oczywiście się przyda. Wszystko tu się przydaje. Ciężko cokolwiek wywalić na razie. O, jak jest to jest bardzo dobrze, bo wtedy więcej osób, wtedy szybciej ten. O, widzicie. Toaleta jest kurde cały czas. Jedna toaleta. Zmienimy więcej pracowników, dobra. Zobaczmy, ile to przychodzi. 727. Przyspieszmy na maksa, żeby to leciało. Może którymś razem się uda. New review, dawajcie. But jest. I almost put my pants. Jezu święty, serio. Czy ja mam jakiegoś pracownika, który nie mógł robić cleaning, a nie robi cleaning? Na przykład cooking, nie będzie robić cooking. Less cooking rób. Myjcie tę kurde toaletę. 511. No po samym tym zobaczcie, można 727 i nie nadarza.
Jesteśmy o jakieś 200 dolców tyłu. No, 150. 150 dolców jesteśmy do tyłu. O 150 dolców trzeba ten powalczyć. 650, ładnie. Może jakieś... To nie chodzi o miejsce nawet do góry. Miejsce to jest miejsce. Ale waiting time to jest. Cokolwiek. Stone za mało mamy, no. To nie będzie ich postawić tych stone'ów. Klika się na... Nie? Czy to jest... A, z rogu też można. Ja bym technicznie postawił tu stone. Że teraz nie mamy. Nie ma piec tutaj stone tego. Dobra, teraz tak. Przyspieszony to jest. Zostałem tylko na kilka dni. No nie, nie ma szans. Tu. Ile nam zabrakło? 90? Coś takiego. Mniej. Steków jeszcze nam zabraknie. Co najlepsze, nie mogę kupić na tego. Jak ja bym postawił to u góry. Czekajcie, u góry postawię. W jakimś miejscu, no. Kabinę. No co? Muszę kabinę postawić, tak? Teraz kopię to. W dół. To jest śmieszne, wiem o tym. To jest. To jest na przykład 4, 5 talerzy. Nie wiem, 6 talerzy. Przywiózł? Przywiózł? Dobra, jest. Dowalamy teraz więcej miejsca mamy. Co jest najlepsze? Na górze też można dostać brudne rzeczy. Dobra, let's go. 300, 315. Dobra, zobaczymy, czy damy radę teraz. I Serio? W takim momencie zabrakło nam. I 64. 64 dolarów. 3 do obiady. 3 obiady nam zabrakło. Ale teraz damy radę, bo teraz już kupione mamy tylko ten. Teraz ostatnie te minuty i cieszymy się z tego, że już udało nam się. A co jest lepsze? Flowers nam braknie. Zabraknie steków. Właśnie powinien przyjechać dostawa być. No to może nie teraz, w następnym miesiącu. <laughs> Bo akurat nam brakuje rzeczy, których powinniśmy mieć już dawno. Dużo. Ingredient shortage. No. Nagle pizzy im się zachciało, wiecie? Patrzcie to. Nagle pizzy im się zachciało. Nagle ją flowers. O ja pierdzielę. No i co? Trzeba czekać, aż będzie dostawa. 1000 dolarów. Ten miesiąc jeszcze nie uda się. 6000 i my dalej nic nie możemy zrobić teraz. Tu ktoś czeka na plackę, na burgera, dokładnie ktoś czeka. Cztery brakuje co chwilę tylko. Dzięki. Okay. Ile nam zabrakło? Ja to nie, nawet nie wiem, ile zabrakło. Ale coś tam było, no. To włożyć, dołożyć, dołożyć nie mogę. Flowers. Więcej flowers. Za dużo mamy tego. Frytek. Po jednej frytce. Ovens. Teraz powinno być ten dostawa teraz. Jest dostawa. I tu już coraz mniej ten. Wciąż tak się spodobało. Patrz, tu jest miejsce. O, tu już trzeba zabrać ten. O, teraz może się uda. 5 dni. I bo stówka została. 80, 50. Jest! Udało się. Udało się, dobra. Udało nam się na 3 gwiazdki. Dzięki za uwagę. <laughs> Teraz kończymy, dobra. Kończymy. Dzięki za uwagę. Pamiętajcie, lajkujcie, subskrybujcie, zostawcie łapkę. Ja tu zwolnię ogólnie. Zostawcie łapkę. Do zobaczyska w następnych odcineczkach. Bye, bye, appetite. Bye, bye. Trzymajcie się.